Jednym z rodzajów potrąceń są takie, które nie wymagają zgody pracownika. Dokonuje się ich w ustalonej przez przepis kolejności, to znaczy na zaspokojenie świadczeń alimentacyjnych, następnie na zaspokojenie świadczeń innych niż alimenty, później zaliczki, a na końcu kary pieniężne. Czy pracodawca może potrącić bez zgody pracownika inne kwoty? Wymieniony przed chwilą katalog jest zamknięty i nie może być rozszerzany o inne elementy. Rozwiązanie takie związane jest z celem potrącenia, czyli z jednej strony zaspokojenie wierzycieli, ale z drugiej zachowanie określonej części wynagrodzenia, będącego podstawowym źródłem utrzymania pracownika. Jak dokonuje się potrąceń na zaspokojenie świadczeń alimentacyjnych? Potrącenia na pokrycie należności alimentacyjnych podlegają zaspokojeniu w pierwszej kolejności. W tym przypadku nie będzie chronione minimalne wynagrodzenie za pracę w związku z brakiem kwoty wolnej od potrąceń, a pracodawca zajmie wynagrodzenie pracownika do wysokości 3/5 wynagrodzenia. Czy przy zaspokajaniu świadczeń alimentacyjnych zawsze niezbędny jest tytuł egzekucyjny? Nie. Pracodawca dokonuje ich również bez postępowania egzekucyjnego na wniosek wierzyciela na podstawie przedłożonego przez niego tytułu wykonawczego. Takie rozwiązanie ma na celu ułatwienie wierzycielom alimentacyjnych zaspokojenie swoich roszczeń. Czy są wyjątki? Tak, mamy dwie takie sytuacje, które uniemożliwiają pracodawcy dokonanie takiego potrącenia. Gdy świadczenia alimentacyjne mają być potrącane na rzecz kilku wierzycieli, a łączna suma, która może być potrącona, nie wystarcza na pełne pokrycie wszystkich należności alimentacyjnych, bądź w przypadku, gdy wynagrodzenie za pracę zostało zajęte w trybie egzekucji sądowej lub administracyjnej. Jakie świadczenia pracodawca potrąca w drugiej kolejności? Będą to sumy egzekwowane na mocy tytułów wykonawczych na pokrycie świadczeń innych niż świadczenia alimentacyjne. Dotyczy to należności wynikających np. z prawomocnego orzeczenia sądu czy ugody sądowej. Przepis gwarantuje pracownikowi w tym przypadku otrzymanie wysokości minimalnego wynagrodzenia za pracę. Zatem jeżeli pracownik otrzymuje kwotę minimalnego wynagrodzenia za pracę, dokonanie potrącenia nie będzie możliwe. Granica potrącenia w tym przypadku to 1/2 wysokości wynagrodzenia. Następne w kolejności są zaliczki pieniężne. Co rozumiemy pod tym pojęciem? Zaliczki to wypłacone lub pobrane przez pracownika kwoty pieniężne do rozliczenia z pracodawcą, które przeznaczone są na pokrycie wydatków związanych z pracą. Mogą one mieć postać gotówki lub płatności kartą kredytową. Zaliczką w rozumieniu tego przepisu nie będzie zatem wynagrodzenie wypłacone pracownikowi w części, np. przed właściwym terminem wypłaty dokonane na rzecz pracownika. Potrącić można jedynie zaliczki, których termin do rozliczenia już upłynął. Kwota wolna od potrąceń to w tym przypadku 75% wynagrodzenia minimalnego, a granica potrącenia wynosi 1/2 wynagrodzenia.
Jakich jeszcze potrąceń dokonuje pracodawca bez zgody pracownika? Ostatnie w kolejności potrącane są kary pieniężne nakładane na pracowników w związku z ponoszeniem przez nich odpowiedzialności porządkowej. Można je zastosować za nieprzestrzeganie przez pracownika przepisów bezpieczeństwa i higieny pracy lub przepisów przeciwpożarowych, opuszczenie pracy bez usprawiedliwienia, stawienie się do pracy w stanie nietrzeźwości albo w stanie po użyciu alkoholu lub środka działającego podobnie do alkoholu, albo spożywanie alkoholu lub zażywanie środka działającego podobnie do alkoholu w czasie pracy. Kara pieniężna za jedno przekroczenie, jak i za każdy dzień nieusprawiedliwionej nieobecności nie może być wyższa od jednodniowego wynagrodzenia pracownika, a łącznie kary pieniężne nie mogą przewyższać dziesiątej części wynagrodzenia przypadającego pracownikowi do wypłaty po dokonaniu potrąceń, o których opowiadałem wcześniej. Natomiast kwota wolna od potrąceń to w tym przypadku 90% wynagrodzenia. Czy są jeszcze inne należności, które pracodawca może odliczyć z wynagrodzenia pracownika? Tak. Z wynagrodzenia za pracę odlicza się w pełnej wysokości kwoty wypłacone w poprzednim terminie płatności za okres nieobecności w pracy, za który pracownik nie zachowuje prawa do wynagrodzenia. Dotyczy to np. sytuacji, gdy pracownik otrzyma wynagrodzenie za pracę 27 kwietnia, a kolejnego dnia zachoruje i będzie mu przysługiwało wynagrodzenie chorobowe. Kodeks pracy umożliwia wtedy dokonanie odliczenia z bieżącego wynagrodzenia kwoty nadpłaconej w poprzednim terminie płatności. Bez takiego odliczenia z kolejnej wypłaty odzyskanie należności przez pracodawcę wymagałoby zgody pracownika albo uzyskania tytułu egzekucyjnego. Więcej informacji znajdą Państwo na stronie Państwowej Inspekcji Pracy. Zapraszam do czytania i oglądania. Michał Bronowicki.